Cześć, tutaj Czapol, witam w drugim odcinku projektu Tibia 3D. Mapa na serwerze się trochę już powiększyła. Doszedł także jeden w miarę już stały gracz, Valdafaluk, który znacznie mi tutaj pomaga. Między innymi tutaj cały ten obszar to zrobił on. Jest to koleś, który już ma doświadczenie w robieniu czegoś takiego, ponieważ sam zrobił już na swoim serwerze Centrum Yalahar oraz Orc Fortress, tam jakąś część, i faktycznie widać, że ma w takim czymś doświadczenie już i mu to idzie całkiem dobrze. Tutaj teraz się będzie zbliżał do Greenshore. A tak, jeszcze tutaj, o, widać tamtą skałę. To jest idealnie odmierzona odległość do skały, która znajduje się już na Rookgaardzie, więc nie ma właściwie żadnego problemu, żeby potem zacząć właśnie tam dalej Rookgaard budować w odpowiedniej odległości i w odpowiednim miejscu. Tutaj te górki też już skończyłem. Było wtedy dużo mniej ich. Skończyłem te jezioro Alatara. Tutaj te bagna też są skończone, łącznie z tymi pomieszczeniami tam pod nimi, gdzie się znajdują respawn Bonelordów oraz Nekromanta. Tutaj na razie dalej się nie posuwałem. Tutaj jest całkiem spory fragment zrobiony razem z Guildhouse'em. Tutaj już się właściwie zbliżam do Trollscave'ów. Tu już jest, no, sam kawałek. Tu było strasznie przewalone, żeby to zrobić, bo nie ma tego na TBML i trzeba było po prostu krok po kroku robić. A jeszcze na dodatek tutaj się okazało, że po wprowadzeniu tej stajni tu pozmieniali też drzewa w innych miejscach są poustawiane i to trzeba strasznie uważać, żeby to było skoordynowane ze sobą. No, to by było właściwie tyle z tego, co wam chciałem pokazać w tym filmiku. No, zapraszam każdego chętnego, który chce pomóc, który ma jakieś doświadczenie w tym, <laughs> żeby po prostu ten projekt dalej się rozwijał, bo tutaj widać, jest jeszcze dużo do zrobienia, dużo, małe słowo, całkiem sporo do zrobienia, ale te tereny wokół Thais już są W miarę fajnie zrobione. No, to by było na tyle. Subskrybujcie, lubcie to. Na razie.